Dlaczego najnowsza odsłona tej serii zatytułowana została Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa, a nie Battlefield sześć? Kto i dlaczego wpadł na pomysł wprowadzenia do rozgrywki tornad, burz piaskowych i tych wszystkich anomalii pogodowych, które nie dość, że nie mają nic wspólnego z serią, to kompletnie nie pasują do wydarzeń, które miały miejsce w Battlefield cztery? Dlaczego większość postaci w grze nosi hełmy oraz zasłonięte twarze? I w końcu, dlaczego deweloperzy, podpatrując Call of Duty Modern Warfare, skopiowali postać Juggernauta, który ma być lepiej opancerzony niż inne? Przecież to wszystko to jakiś absurdalny wymysł, który w historii serii nigdy nie powinien mieć miejsca. No cóż, jeśli uwierzyliście we wszystkie moje słowa i nie znacie odpowiedzi na te pytania, to znaczy, że ten materiał szczególnie powinniście obejrzeć. Bowiem analizując zarówno trailer, a także oficjalny gameplay, zauważyć możemy, iż ta część to szczególny ukłon w stronę starszych graczy. I nie mam tu na myśli czasów od Bad Company, ponieważ jeśli od tej części zaczynaliście swoją przygodę z serią, siłą rzeczy możecie nie zdawać sobie sprawy z kilku bardzo istotnych faktów. Oraz możecie nie rozumieć pewnych powiązań fabularnych. O ile podobieństwo do Battlefield cztery jest tu czymś, co po prostu widać i na tym skupia się większość, nazwijmy to, youtuberów, tak dzisiaj chciałbym pokazać wam coś zupełnie innego. Coś, co powinno was szczególnie zainteresować. Tym bardziej, że z jakiegoś powodu nikt o tym nie mówi. No dobrze, ale o co chodzi dokładnie, zapytacie? Zacznijmy od umiejscowienia akcji gry. Coś, co mocno mnie zaskoczyło po obejrzeniu zwiastuna oraz materiałów z rozgrywki, to powiązania fabularne oraz cały system anomalii pogodowych, który jest bardziej battlefieldowy niż może wam się wydawać na początku. Dlaczego? A to dlatego, że to właśnie tajemnicza katastrofa ekologiczna, a następnie podążające za nią potężne zmiany klimatu, stanowią trzon wieloletniej opowieści, historii battlefieldowego świata. Jednak, żeby dobrze to zrozumieć, przenieśmy się w przyszłość do roku dwa tysiące sto czterdziestego drugiego. To, co właśnie widzicie, to intro do gry Battlefield dwa tysiące sto czterdzieści dwa wydanej przez firmę Electronic Arts w dwa tysiące szóstym roku. I to właśnie w dwa tysiące sto czterdziestym drugim roku osadzona została jej akcja. Zwróćcie uwagę, jak wygląda tu świat przyszłości, szczególnie pod względem klimatu.
Jest to część, która również nie posiada jako takiego trybu dla pojedynczego gracza, co nie oznacza, że nie posiada ciekawej fabuły. Teraz posłuchajcie uważnie. Jak według DICE wygląda przyszłość świata w tej konkretnej serii gier? I tak, w dwa tysiące sto czterdziestym drugim roku świat z powodu ogromnych zmian klimatycznych i szeregu anomalii pogodowych zmienił się diametralnie. Cały ten szereg katastrof spowodował, iż cała planeta finalnie została pokryta lodem, prócz okolic równikowych. Teraz najciekawsze. W walce naprzeciw siebie stają dwie potężne frakcje zrzeszające ocalałych ludzi z całego świata. Połączone siły Stanów Zjednoczonych z Europejczykami przeciwko koalicji rosyjsko-azjatyckiej, zwanej P A C. Wyjaśnię tylko, że jest to skrót od Pan-Asian Coalition, w skład której wchodziły także państwa arabskie. Pod ostatnim moim filmem padły także pytania związane z brakiem kontynuacji fabuły z Battlefield cztery, bowiem w dwa tysiące czterdziestym drugim brakuje Chin. Otóż to nieprawda. Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa właśnie kontynuuje wątek fabularny, bowiem kraje azjatyckie wejdą fabularnie w układ z Rosją, a po wydarzeniach z Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa to właśnie na czele z Rosją utworzą słynną koalicję P A C. Tak więc najnowsza odsłona studia DICE opowiada historię sprzed wydarzeń Battlefield dwa tysiące sto czterdzieści dwa, nawet biorąc pod uwagę kilka innych aspektów, które dzisiaj wydają się skopiowanymi pomysłami. Nic bardziej mylnego. Poruszmy sobie temat wyglądu postaci. Zwiastun gry przedstawia je dosyć dziwnie, wydawałoby się na pierwszy rzut oka. Spora część żołnierzy jest całkowicie zamaskowana. Część posiada kombinezony przypominające lotnicze, podobnie jak hełmy. Biorąc pod uwagę właśnie umiejscowienie akcji gry oraz fakt, że burze piaskowe, tornada i tego typu rzeczy są na porządku dziennym, to właśnie wszelkie osłony twarzy mają tu szczególne uzasadnienie. Dodatkowo cały osprzęt, w tym właśnie hełmy, są zaprojektowane tak, aby nawiązywały zarówno do czasów współczesnych, ale także tych z Battlefield dwa tysiące sto czterdzieści dwa. Zresztą zobaczcie, jak wygląda postać z B F dwa tysiące sto czterdzieści dwa. Zwróćcie uwagę na hełm, który również dokładnie maskuje twarz części żołnierzy oraz choćby na taką drobnostkę jak kształt i styl emblematu strony konfliktu. Postać ma go na hełmie, na torbie przymocowanej do biodra oraz w kilku miejscach na plecaku. Ten początkowy styl widać już w Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa, choćby w tych ujęciach.
Zauważcie, że wygląda to nieco podobnie. Za dwadzieścia lat te postacie będą wyglądały jak te z Battlefield dwa tysiące sto czterdzieści dwa i to jest właśnie najfajniejsze w tej części. Ten smaczek i puszczone oczko w kierunku weteranów najstarszych części tej serii. Co ciekawe, broń w dwa tysiące sto czterdzieści dwa również nie jest w większości jakaś kosmiczna, ale strzela i posiada odrzut zupełnie jak ta używana dzisiaj. Zresztą zobaczcie kilka przykładów. Teraz chciałbym pokazać wam coś, co jest również kolejnym nawiązaniem do tej części, a sądząc po komentarzach, mało kto o tym pamięta. Czytałem nawet, że DICE skopiowało Juggernauta z Call of Duty, ponieważ nie ma już własnych pomysłów. Bzdura! Tutaj ponownie chodzi o rozwiązanie, jakie znalazło się w Battlefield dwa tysiące sto czterdzieści dwa i dotyczy ono żołnierzy lekkich oraz ciężkich. Spójrzcie tylko na menu ekwipunku oraz uzbrojenia dla żołnierza w Battlefield dwa tysiące sto czterdzieści dwa. Jest to menu, w którym możemy wyposażyć naszą postać w kilka rodzajów broni, sporą ilość gadżetów i także coś jeszcze. Spójrzcie tylko w to oto miejsce. Mogliśmy wybrać, czy nasza postać ma posiadać nieco lepszy pancerz, ale przez to będzie poruszać się wolniej, lub lżejszy, ale gwarantujący lepszą mobilność. Natomiast o stanie mobilności świadczył ten pasek. Tak więc moim zdaniem w Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa być może odnajdziemy to samo, bądź podobne rozwiązanie. A co równie interesujące, w dwa tysiące sto czterdzieści dwa klasy dysponowały całkiem sporą różnorodnością cech oraz umiejętności, co jak na tamte czasy było czymś niezwykłym dla tej serii. A gdyby tego było mało. Kolejna sprawa dotyczy już tym razem latających pojazdów transportowych, które w mojej opinii nie zostały wybrane tu przypadkowo. W Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa do naszej dyspozycji zostaną oddane nie samoloty, jak uważa część graczy widząc tę konstrukcję, ale tak naprawdę ewolucję zmiennowirnikowców z silnikami odrzutowymi umieszczonymi na skrzydłach. Co ciekawe, podobna konstrukcja już istnieje. Została stworzona przez firmę Bell i nosi nazwę V dwieście osiemdziesiąt Valor. Zauważcie, silniki mogą obracać się w taki sposób, by pojazd mógł lądować oraz startować pionowo. W grze Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa widzimy rozwinięcie tego pomysłu, z tym, że mamy tu silniki odrzutowe, natomiast sama konstrukcja nosi nazwę M V trzydzieści osiem Condor. Teraz najciekawsze. Spójrzcie tylko na to ujęcie. Ten pojazd latający łudząco przypomina bojowy pojazd latający U D dwanaście Shepherd z Battlefield dwa tysiące sto czterdzieści dwa i ogólnie wszystkie pojazdy latające tej gry. Zobaczcie zresztą to małe porównanie.
Co ciekawe, oba dysponują silnikami odrzutowymi umożliwiającymi pionowy start oraz lądowanie, zamocowanymi na skrzydłach, i oba mają podobnie zaprojektowany ogon, z tym, że ten w dwa tysiące czterdziestym drugim jest ułożony odwrotnie. Lotki stabilizujące lot skierowane są do góry, a nie na dół. Co również warto zaznaczyć, w Battlefield dwa tysiące sto czterdzieści dwa pojazdy latające działały na podobnej zasadzie. Również są to silniki zmieniające swój kąt w zależności od tego, czy chcemy lądować pionowo, czy nie. Moim zdaniem jest to ponowne nawiązanie do przyszłości z dwa tysiące sto czterdziestego drugiego roku. Genialny smaczek dla weteranów tej serii. Kolejną ciekawostką jest wieżyczka należąca do klasy inżyniera i specjalisty Borysa. Jest to system wartowniczy o nazwie S G trzydzieści sześć Sentry System. Co interesujące, w Battlefield dwa tysiące sto czterdzieści dwa również znajdował się taki gadżet, lecz o nazwie A dwanaście Enforcer Sentry Gun. Swoją drogą, jeden z najczęściej używanych podczas rozgrywki, szczególnie w walce o wąskie korytarze tytanów. Jak sami możecie zauważyć, w dwa tysiące sto czterdzieści dwa również były drony, a także cała gama czujników do wykrywania wrogiej piechoty czy pojazdów, ale były także tarcze. A te również widzimy na zwiastunie Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa. Na koniec mam dla was małą ciekawostkę, ponieważ zauważyłem przy okazji, że wciąż są osoby, które nie rozumieją, dlaczego w zwiastunie, w którym widzimy walkę kołową dwóch myśliwców, nagle jeden z pilotów się katapultuje i za pomocą ręcznej wyrzutni rakiet niszczy ścigającą go maszynę. Tak naprawdę jest to kolejny ukłon w stronę graczy i tym razem chodzi o prawdziwą akcję, jaką udało się wykonać graczowi o niku Stan Gravy w Battlefield trzy i to w dwa tysiące jedenastym roku. Wykonał on dokładnie ten sam numer, który widzimy na zwiastunie, a jego film zdobył aż czternaście milionów wyświetleń. Podsumowując, to jak sami widzicie, elementy tej gry na pierwszy rzut oka wyglądające na dziwne i zapożyczone z innych tytułów innych firm, w zasadzie stanowią nierozłączny element serii Battlefield, który mogą pamiętać wyłącznie weterani tej serii. Przy okazji, tak jak mówiłem już kiedyś, firma Electronic Arts, aby ponownie ściągnąć graczy, powinna podjąć się próby odświeżenia pomysłów i rozwiązań ze starszych i klasycznych jej odsłon. Powrócić do tego, co było dobre, a następnie to rozwinąć. Na ten moment wygląda, że tak właśnie się stało, dlatego fakt, iż nie będzie kampanii, a rozgrywka skupiona ma być wyłącznie na klasycznych trybach, bardzo mnie cieszy. Oczywiście mówię tu wyłącznie o tym, co nam pokazali, a więc o materiałach marketingowych, jakby nie było. Jeśli więc studiu DICE uda się dostarczyć to wszystko we właściwy sposób i nie przesadzą z różnorodnością oraz mikrotransakcjami, będzie naprawdę nieźle. Na koniec proszę was tylko o jedno. Niezależnie od tego, jak dobrze gra się zapowiada, jak bardzo podobają nam się te wszystkie zapowiedzi, poczekajcie do otwartych testów, zagrajcie i dopiero wówczas podejmijcie decyzję o kupnie. Nigdy nie odwrotnie.
A tymczasem z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę, mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.